4 czerwca 1943 roku, w słoneczny, czysty poranek, niedaleko więzienia Forte Brefeta pod Rzymem, stanęła przed sądem, który reprezentował resztki włoskiego wymiaru sprawiedliwości, postać, którą można było już bez przesady nazwać symbolem terroru i okrucieństwa. Na oczach zgromadzonych i obserwatorów pojawił się Pietro Ko, ówczesny 26-letni były porucznik, który z czasem przemienił się w przerażającego przywódcę faszystowskich oddziałów specjalnych. To on stał za najgorszymi zbrodniami, które na trwałe odcisnęły swój krwawy ślad na stolicy i okolicznych terenach. I choć historia tego człowieka wyda się wkrótce końcem jego losu, to właśnie ten moment staje się punktem kulminacyjnym jego życiowej drogi, od młodego oficera do okrutnego kata. Pietro Ko urodził się w roku 1918 w małej miejscowości Benevento. Przed wybuchem wojny służył krótko w królewskiej armii włoskiej, lecz już w 1943 roku, gdy włoski kraj pogrążył się w chaosie i wojennym zamęcie, zdecydował się dołączyć do fikcyjnego, faszystowskiego państwa, które powstało na wzór Mussoliniego. Szybko awansował w szeregu policji republikańskiej, stając się jednym z najbardziej bezwzględnych i okrutnych jej liderów. Z młodego studenta prawa, który marzył o sprawiedliwości i praworządności, przemienił się w brutalnego dowódcę jednostek antypartyzanckich, posługujących się metodami, które wywołałyby dreszcz obrzydzenia nawet wśród najbardziej zatwardziałych nazistów. Tortury, które stosował, były tak barbarzyńskie, że na długo zapisały się w pamięci mieszkańców Rzymu i okolic. Wczesną wiosną roku 1944 Ko założył tajną jednostkę o nazwie Bondik Koke, działającą w stolicy pod osłoną SS-owskiego oficera Hermana Kaplera. Ta specjalna grupa funkcjonowała niemalże poza jakąkolwiek kontrolą, mając pełną swobodę działania. Włamywała się do ukrywających się partyzantów i Żydów, przeszukiwała domy, konwenty, a nawet zakony zakonne, nie bacząc na nic. Ich metody były oparte na naukowej, a zarazem makabrycznej brutalności, od tortur przy użyciu wrzącej wody i zawieszania, przez bicie kablami, aż po elektryczne szoki, wszystko to odbywało się w tajnych, odosobnionych celach. Co wyróżniało ich spośród innych formacji, to fakt, że nie byli zwykłymi policjantami, byli narzędziami terroru, które miały zastraszyć i złamać każdego, kto stanął im na drodze. W kwietniu 1944 roku Ko osobiście nadzorował przesłuchania w Centrum Tortur, znanym jako Wioska Drzew, gdzie brutalność osiągała swoje apogeum. W tym miejscu Ko nie oszczędzał nikogo, od intelektualistów, przez duchownych, po kobiety.
Często urządzał fikcyjne egzekucje, aby jeszcze bardziej zastraszyć więźniów, wywołując w nich poczucie beznadziei i obłędu. W czasie, gdy Rzym był jeszcze pod okupacją, Bondik Koke terroryzował mieszkańców, szerząc strach i niepewność. Po upadku stolicy i wyzwoleniu przez aliantów, Ko nie złożył broni. Uciekł na północ, do Mediolanu, kontynuując swoje brutalne rządy, eliminując każdego, kto odważył się sprzeciwić jego metodom, nawet tych faszystów, którzy sprzeciwiali się jego okrucieństwu i dążyli do zachowania choć odrobiny humanitarnego.